Okej, to czas na siostrzaną grę Ben ten Critical Impact Robotboy Depth Charger. No, w sumie tutaj jest to samo, tylko skin inny. A, i muzyka. Ale tak to wszystko dzieje się to samo. No co ja mam powiedzieć, nic nie jest ekscytującego. Mamy i dwa tryby. Jeden to jest e, nie atakujemy, ale możemy przechodzić przez bariery. A drugi to napierdalamy, ale mamy ograniczone ammo czerwonym paskiem. Bateria regeneruje nasz zielony pasek, czyli życie. W lewym górnym mamy punktację i tyle. No i co mam powiedzieć, to nic! Znowu się pobawimy. Nic ekscytującego w tych dwóch nie ma. Prawda? E, trafiłem, ale trochę za późno. Co tam się w te odpierdala? Nie wiem, jakieś gwizdy słyszałem i chuj. Nie ma mnie, nie żyje. Ale dobra, no w realu, tutaj to żyję niestety. Znaczy jeszcze żyję i napierdalam! Albo nie napierdalam, bo ammo mi się skończyło. A zapomniałem wspomnieć o kombosach, że te kółeczka to mogą kom potrafią kombosy tworzyć wyjebiaszcze. I im większa jest ta przeszkoda, tym większe kółko jest. I im więcej tych, tych znajdziecie w kółku, to większe kombosy i większe punkciory.
Dobra, rozpierdoliłem całą grę. Znaczy nie, bo to jest cała gra nieskończona, nic się nie da zrobić więcej. Ja nie mogę, ja nic nie mówię, bo jest to takie nudne. Nie ma tu co opowiadać. To wygląda trochę jak podwodny świat, ale mogę się mylić, bo przecież tu chodzi, a nie... A pływa, no to racja, to... To jest to podwodny świat. Ale tylko tyle. Koniec. Nie chcę mi się to więcej robić, więc żegnam się. Miło było. Pa, pa.